Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony wasz najulubieńszy na świecie youtuber, ostatni z rodu youtuberów nagrywających Minecrafta. Jest dziś ze mną moja owca Nazgul, która się ze mną kryje. Jest też właśnie teraz do mnie zaczynający dzwoniący telefon, no bo musi być klątwa nie nagrywaja. Dla waszej wiadomości, serio, zaczął właśnie mi dzwonić telefon, mama dzwoni, więc jest zabawnie. Nie odbieram. Tak, jeżeli się dziwicie, czemu ten odcinek tak wygląda, jak wygląda, jest za krótki, jest dziwny, zobaczcie ostatni blacklog, zobaczcie informacje, żeby być na bieżąco. Jest w opisie link do filmiku, który tłumaczy, co się działo z moim kanałem. Przez tą sytuację, jaka była, troszkę straciłem chęci do nagrywania. No bo dość słabo będzie z moim kanałem przez pół roku teraz, więc no nic. Ja postaram się być pozytywny. I w tym odcinku, jak wielu z was prosiło, zwiedzimy to, co do tej pory osiągnęliśmy na tym świecie z Nazgulem. Co jeszcze w takim odcinku informacyjnym 85, podsumowującym? Tak, zacząłem stosować system łapek i ten system będę stosował do każdej mojej serii od teraz, bo aktywność moich widzów spada, tym samym wyświetlenia spadają, tym samym kanał umiera już bardzo naturalną śmiercią. W sytuacji tragicznej jest, więc aby zobaczyć kolejny odcinek Minecrafta, musicie pod tym odcinkiem wbić, Jezus Nazgul, musicie wbić 300 łapek i 150 komentarzy. Nie jest to duży wynik, dla 15 tysięcy ludzi to jest 2% z was. Dacie radę i to bardzo szybko. A odcinki będą w produkcji, mam nadzieję, że uda nam się utrzymać codziennie, co 2 dni jeden odcinek z Minecrafta na tym kanale i w przerywnikach inne serie. Co jeszcze oprócz tego? Mam nadzieję, że seria zza kulis, którą mam nadzieję większość z was już pozna, a jeżeli nie, to też macie link w opisie, spotka się z waszym uznaniem i z odbiorem jakimś fajniejszym. Więc teraz no co, Nazgul, no masz melona. Coś jeszcze chciałeś? Nie. Dobra. To miejsce, od którego dzieli nas już jakieś 80 odcinków, 84 odcinki, bo to jest 85, to jest miejsce, w którym się pojawiłem po raz pierwszy na tym świecie. Jest to mój spawn. Pierwszy. No, zmieniło się od tej pory sporo. Zmieniło się, że mamy kamerkę, zmieniło się, że mamy owcę, która notabene będzie z nami od 50 odcinków za 3 odcinki. W 87 odcinku będzie specjal z Nazgulem. Jeden, jedyny specjal, bo Nazgul będzie z nami od ilu? 50 odcinków. Czy chcesz powiedzieć coś na ten jubileusz?
No, chcę coś powiedzieć. Ambitnie jak zawsze. Owca, piąteczka. Chrz. Dzięki, owco. Może jeszcze w pupę, tak żeby było oczywiście. O, dziękuję. Tak fajnie. O, jeszcze mocniej. O, właśnie tak. Właśnie mocniej, Nazgul, jeszcze w twarz. Uderz mnie tu, tu. O, jak mi się podoba. No. Sadomasochistyczne moje skłonności skłaniają mnie do kontynuacji mojej, kurczę, przygody w tej grze, więc tu jest spawn. I teraz postaramy się w jak najszybszym tempie, gdyż nasze odcinki są ograniczone do 15 minut, zwiedzić świat. Niemożliwe? Zaczynajmy! Więc pierwsze, co nam przychodzi do głowy, jest to pustynia. Pustynia, z której na początku brałem piach. Piach brałem, bo robiłem rzeczy ze szkła, jak moją farmę pod wodą kaktusów, która była bardzo dziwnym, kurczę, pomysłem i nie wiadomo co. Z racji, że mamy dzień, bo co prawda dzięki moim shaderom pochodnie świecą i w dzień, nie zmienia to faktu, że wolimy widzieć więcej. Tutaj w przyszłości będzie farma drzewa, którą zacznę już, myślę już w następnym odcinku zza kulis tworzyć. Moja farma żelaza, tworzona przez wiele odcinków przy pomocy Nazgula. Moja pierwsza farma zboża, która mnie żywiła. Moja pierwsza domka tutaj jest. Mój pierwszy domek. Tak, tak się przeżywało kiedyś, kiedy schody były na dircie, kiedy wejście przypominało wcale nie kształtem, budową i innymi własnościami pewne gonady rozrodcze pewnych istot ziemskich. Nazgul. Tak, tu się pierwszy raz spotkaliśmy i pierwszy raz zrobiliśmy to, tak. Znaczy, rzucaliśmy się melonami i w ogóle. Więc tak, Nazgulu. Czy pamiętasz dobrze, jak to było za pierwszym razem? O, jeszcze. Rzuć mnie melonem. O, jeżeli lubicie Nazgula, zostawcie łapkę. I jeżeli podoba wam się to, że już prawie 50 odcinków jesteśmy razem, z drobnymi przerwami. Tutaj jest moja, kurczę, zejście do pierwszej kopalni i tutaj w tej pierwszej kopalni są jakieś piecyki, a tu była w ogóle moja pierwsza farma trzciny i dyń i jeszcze melonów. I tu był portal do Netheru. I z tego portalu do Netheru w ogóle to było jakieś wyjście, to miało być jaskinia, ale w tych jaskiniach w ogóle nic nie ma do teraz. I trzeba będzie to w przyszłości zmienić. W każdym bądź razie przyjdziemy do Netheru, żeby było szybciej. Nie będziemy się opierdzielać.
Taern, twoja ojczyzna. Wspaniały, silny kraj pełen szczęśliwych ludzi. Łagodne wzgórza, głębokie lasy, krystalicznie czyste jeziora.
W tym odcinku promującym przedstawię wam grę Taern, grę przeglądarkową, dużego bardzo klikacza MMORPG. Nie, jestem biedną małą laską.
Bo trzeba podróżować. I będziemy w tym miejscu. Z racji, że tutaj w tym miejscu możemy wyjść drugi raz, to jest genialny system podróży w moim świecie i wyjdziemy w moich podziemiach tutaj, tak. Moje podziemie, pokój inżyniera, moje kurcze źródełka lawy, przepalarnie, enchanting. Tak, co jeszcze tu jest? Wyjście do jaskiń, gdzie też było więcej źródełek lawy. Jak fajnie, Nazgul. Teraz tak. Jedna z moich, zanim tam pójdziemy, jedna z moich konstrukcji, czyli mój stary domek, który już nie żyje. No i Weldzias tu był. <laughs> I tu są z Igei nasze meble i mały port. Domek, który zniszczyłem, ale jest dalej w logu serii, bo kiedy raz próbowałem zmienić na 50. odcinek awatary serii, wszyscy przestali oglądać, bo nie byli przyzwyczajeni do nowych awatarów i nie zwracali uwagi na tytuł, tylko na awatar i nie przychodzili na odcinki nowe. Tym samym idziemy w podziemie. Tu jest mój stary magazyn. W tym magazynie już prawie nic nie ma. Tu możemy iść na dwie drogi. Pójdziemy tutaj. Tutaj właśnie jest farma kaktusów. O Jezus, jakie mulące. Magazyn się władował. No już jest okej. Więc tak, tu była moja farma pierwsza kaktusów, która jest w kopule podwodnej, bo nikt chyba nie mógł sobie bardziej utrudnić życia niż ja, żeby zbudować specjalnie kopułę podwodną po to, żeby zbudować w niej farmę kaktusów. W drugą stronę, w drugą stronę, w drugą stronę jakieś czanki się wczytują, jakieś nie wiadomo co się dzieje. I jest tu zejście w dół. Jest tu taki kurczę pomost nad lawą i jest tu pięknie, jest tu jeszcze crafting box, którego nie wziąłem od nie wiadomo kiedy. Jest tu moja farma slime'ów, na której nic nie robię, bo trzeba by było zrobić ją automatyczną, a na to na razie nie ma czasu i potrzeb. Schody do góry, schody nasze prowadzą do wyjścia na farmę owiec. Na farmie owiec co są? Są owce, których Nazgul nigdy nie widział i nigdy go tu nie było, bo on tu nie może przejść, dlatego właśnie szybko stąd idźmy, zanim nas znajdzie. Oraz tunele imienia świętej pamięci, dzięki Nazgul, JJ Jokera. Tunele imienia świętej pamięci JJ Jokera. Tunele powstały już półtora roku temu, ich początek. Co oprócz tego? Tutaj tunel w tę stronę, tunel w tamtą stronę i tam tunel prowadził będzie do, nareszcie jak mi się to uda skończyć, do dżungli. Tam będzie dalej, tutaj będzie przejście do dżungli. Tutaj będzie w ogóle kolejka na środku, a tutaj jest przejście do zamku. Nie idziemy jeszcze do zamku, mamy jeszcze tutaj parę rzeczy do obejrzenia. Tutaj są moje farmy, wszystkie farmy. Pierwsza farma, farma zboża i farma krów po drugiej stronie. Druga farma tutaj zaraz obok to będzie farma melonów i po drugiej stronie farma jeszcze nieskończona i niezrobiona farma villagerów, a tak naprawdę to będzie plantacja koni pewnie, plantacja koni, bo będziemy plantowali konie i je hodowali. Tu są ziemniaki i chciałem powiedzieć buraki, ale to nie Polska. Tu są ziemniaki i marchewki. Nazgul, lubisz marchewki?
Nie lubisz marchewek. Ja też nie lubię, dlatego je pewnie kiedyś usuniemy i wyrzucimy do lawy, bo nie lubię marchewek. Okej, co tu mamy dalej? Po lewej stronie już, jak w tę stronę idziemy, nie ma farm, ale po prawej stronie dalej są. Ciągną się. Tu jest farma trzciny. Bardzo przydatna, ważna farma trzciny, która będzie też się rozwijała w przyszłości. Mam nadzieję, że już niedługo w kolejnych odcinkach, mam nadzieję, że za 2-3 odcinki, nie wiem jeszcze, zaczniemy ją rozbudowywać. Szkieleciku sio. I tak, to jest farma, którą zbudowałem no poza kamerą w większości. Filmiki, jak to kopałem z Nazgulem, są tutaj. Nazgul w ogóle nic nie komentuje dzisiaj, ale ja się nie dziwię, ja tak szybko zasuwam i wszystko gadam. Także pewnie jego to myli już troszkę, no bo nie jest przyzwyczajony do odcinków, które mają 15 minut, bo nam YouTube obciął czas. Więc w takim razie, to jest nasza przyszła... Ja mieć za szybkie tempo, wiadomo, ja jestem szybki, co u facetów nie jest zbyt dobrą cechą, ale jednak no, od nie wszystkiego da się uciec, więc jeszcze szybciej musimy. Farma netherwortów, które wytwarzamy i w ogóle do tego, żeby mieć kiedyś na eliksiry, których na razie nie używam prawie w ogóle, oprócz do walki z Witherem. Walczyłem z Witherem niedawno. Czemu walczyłem z Witherem? Żeby dostać gwiazdę netherową i zdobyłem ją, ale niestety odcinek był za długi, nie mógł dostać się na YouTube'a, poza tym miał błędy z dźwiękiem. I tutaj jest tunel, który prowadzi do naszej pierwszej bazy, w której byliśmy. I tutaj jeszcze w drugą stronę. W drugą stronę jest nasze wyjście na powierzchnię na pustynię. To miejsce potrzebuje nazwę. To jest dla waszej, kurcze... To jest dla was, kurcze, zadanie i macie wymyślić temu miejscu nazwę, żeby nazywało się niesamowicie, tak jak Nazgul się nazywa niesamowicie. Więc proszę, śmiało piszcie. Tutaj zdążyłem już od ostatniego odcinka wykopać wszystko, bo tutaj chyba zaczynaliśmy. I zobaczycie to w backstage'u, jak to wszystko wygląda i jak to tam, kurczę, działa wszystko. Co jeszcze? Chyba w tym momencie została nam najważniejsza rzecz. Mój nowy dom, który jest w trakcie budowy i którym zajmiemy się już w przyszłym odcinku, żeby go troszkę rozbudować, w ostatnim odcinku przed eventem z Nazgulem. Pamiętajcie, że do reflinków, które są właśnie tymi reklamami, musicie się zarejestrować, bo na razie zarejestrowało się 6 osób i ja za to nie kupię sobie karty graficznej, a na pewno nie utrzymam kanału na przyszłość. Więc pomóżcie troszkę. I musicie pamiętać o tym, żeby się zarejestrować i potwierdzić maila. Dzięki temu ja w przyszłości będę mógł spokojnie prowadzić kanał i zarabiać na tym, bo na 6 osobach z reflinków nie zarobiłem złotówki. Całej. Pełnej złotówki nie zarobiłem, więc pomóżcie, bo nie mogę zarabiać na reklamach póki co. W każdym bądź razie, to jest najważniejsze miejsce i to jest... będzie centrum i serce mojego świata, czyli mój zamek, świat mój, mój kurczę teren, w którym będę żył, mój bezpieczny kąt, gdzie będzie Nazgul, gdzie będę ja i będą domki wszystkich ludzi, którzy kiedyś dadzą mi dotację. Aby mi dać dotację, czy $1, czy 10 centów, czy jak kogoś stać, 4000 dolarów na nową kartę graficzną i nowy sprzęt, żeby Blacky miał lepsze odcinki, to link do dotacji jest w opisie. Dzięki wszystkim za pomoc i dzięki za komentarze i oceny i łapki. Nazgul, gdzie jesteś? Bo jestem w zamku i czekam na ciebie, żeby móc się już z ludźmi pożegnać. Bo ja cię nie widzę. Nazgul! Halo! Nie dość, że nic w tym odcinku nie robisz, to jeszcze nie będziesz się ze mną na pożegnaniu? No ja nie mogę. Jak tu żyć w takich warunkach? Jak prowadzić porządne odcinki, jak nawet owca mnie nie słucha? Moja własna owca mnie nie słucha. No co ja mam zrobić? Przepraszam bardzo, co ja mam zrobić? Tak, nasze odcinki nowe będą trwały maksymalnie 15 minut, więc przyzwyczajcie się do tej formy, kiedy będzie tak szybko, albo będzie bardzo dużo cięć i będą po prostu przejścia w dziwny, dziwny sposób. W każdym bądź razie dzięki za obejrzenie. Był dzisiaj ze mną mało rozmowny Nazgul. Musicie dawać łapki, to Nazgul na pewno będzie żywszy, bo to go żywi. Popatrzcie się na niego, niedożywiony taki chudziutki, kurczę, i tak jak ja bez zbroi, ja w samych spodniach, no dobra, zdejmijmy to, żeby głupio nie wyglądać. Tak, więc tak będą wyglądały od dziś odcinki, będą takie krótkie, niestety. Jeżeli chcecie naprawdę wiedzieć czemu i nie łapkować w dół, to zobaczcie Blackloga ostatniego. Jak wy nie dać łapków, to ja się obrazić i sobie iść. Widzicie? Trzeba ratować Nazgula. Wszystko dla niego. Dla mojej ukochanej owcy. W takim razie dzięki za obejrzenie, dzięki, że wytrzymaliście i do usłyszenia. No, bo może by było ciężko wytrzymać, jak ja cały czas spamowałem w ten sposób. Więc do usłyszenia, zobaczenia w następnych odcinkach. Już niedługo. To zależy teraz tylko od was, kiedy następny odcinek się pojawi. Bo macie granicę 300 łapek, którą jak przekroczycie, to pojawi się następny odcinek. Dzięki, do zobaczenia, usłyszenia następnym razem. Ciao.